Cześć, witam was ponownie bardzo serdecznie w naszym szóstym już spotkaniu w grze The Last of Us. Jeśli nie pamiętacie, co działo się ostatnio, to znaleźliśmy Billa. Bill teoretycznie jest naszym znajomym, chociaż nie jest do nas nastawiony zbyt przyjaźnie i ma nam pomóc w skołowaniu auta. Żeby mógł nam to auto sprawne skołować, musimy mu załatwić części, które gdzieś tam są po drugiej części miasta i dzisiaj właśnie tam się udamy. Bill dodatkowo sam zamieszkuje to małe miasteczko, w którym znajdujemy się teraz. To miasteczko jest nafaszerowane jego pułapkami, więc myślę, że mając go przy sobie będziemy w stanie jakoś się przez nie przedostać. I zanim pójdziemy dalej, mi się przypomniała jedna rzecz. Wejdziemy sobie do menusa. A to chyba nie tutaj, niestety. Tutaj, bonusy do odblokowania. I tutaj są do kupienia grafiki koncepcyjne, sposoby renderowania i skórki. Ogólnie to najbardziej interesują mnie w tym momencie skórki. Mamy $700 w kieszeni i mamy naprawdę dużo, dużo skórek Goggle Jacka, punktowy plecak, plecak Daxtera. To jest oczywiście, to są postacie z poprzednich gier studia Naughty Dog. Szkoda, że nie ma niczego z Crashem. Z Crashem bym chciał. Koszulka jeansowa, koszulka jeansowa, czerwona koszulka w kratę, fioletowa koszulka, plecak turystyczny, plecak wojskowy, kombinezon. Ciekawe, czym jest kombinezon, jest drogi, więc sobie go nie kupimy. Anielskie ostrza? No dobra, kosztuje 500, kupimy anielskie ostrza. Wygląda, znaczy brzmi naprawdę dziwnie. Ten przedmiot może kupić dopiero po... Więc teraz tego nie zrobimy, ale warto wiedzieć i mieć na uwadze, że coś takiego jest i po przejściu gry być może będę mógł się tym pobawić. Może faktycznie mają troszkę racji, że teraz nie powinienem zmieniać skórki Joela, ani Ellie, ani nikogo innego.
Znaleźliście co trzeba?
W drogę.
<clears throat> No, żeby jednak pozostać w tym domyślnym klimacie gry, prawda?
Dobra, idziemy, Ellie.
Nie zostawiajcie otwartych drzwi.
Okej.
Musimy przejść do następnego budynku. Schody, szybko!
Lepiej się nie oddalaj.
Nie wierzę, że się na to zgodziłeś, Bill. Powinieneś był ich tam zostawić.
Bill prosił, żebyśmy się nie oddalali, ale jak ja mogę to zrobić, skoro już widzę, że to jest daleka?
Rozejrzę się.
Cieszą się do mnie przedmioty.
Nie ma tam nic ciekawego.
No jak nie ma, jak mam znajdźkę już jedną.
Śmiało, bierzcie co chcecie.
Ale ogólnie prosiliście wielokrotnie o to, żebym używał opcji czytaj. Otóż zmartwia was opcja czytaj, to jest po prostu to, bo wy chyba myśleliście, że to jest jakieś tekstowe czytanie, że jest jak Jak znajdywanie audiologów w Dead Space'ie, czy też w Bioshocku i tak dalej. Czy też czytanie rzeczy w Tomb Raiderze. A tu nie.
Coś ty się plątał tym razem. No i gdzie jest Tess?
Muszę dostarczyć pewną przesyłkę.
Co to za przesyłka? O, ta szczeniara?
Aha, spierdala.
<laughs> Oj, mają cięty język, co?
Mam nadzieję, że wiesz, co robisz.
Ten typ działa mi na nerwy.
Gdzie teraz, Bill?
Tak, słyszymy.
Moja druga kryjówka, a raczej magazyn broni.
Myślałam, że będziemy naprawiać samochód.
Będziemy? Znasz się na...
Bill, proszę.
Jak mówiłem, niezbędne części są po drugiej stronie miasta. Niestety roi się tam od zarażonych, dlatego potrzebujemy więcej broni.
Nie, rurka jest chyba mocniejsza. Znaczy nie wiem, czy zadaje więcej obrażeń, ale na pewno pozwala uderzyć więcej razy. Więc na razie może z nią zostaniemy. Właśnie, się muszę uleczyć. Dobra, jestem podleczony.
Jeden jest w środku.
O, właśnie miałem się tym zająć. Spokojnie, terrorysta. Nie odpowiedziałeś na moje pytanie o Tess. Myślałem, że tworzycie nierozłączny duet.
Jest zajęta.
Tak, jasne, zajęta. Coś mi się widzi, że się poprztykaliście.
Ta, coś w tym stylu.
Ona się poprztykała pistoletem po klatce piersiowej i grzybem po twarzy. O, ciekawe, czemu nie chcę mu powiedzieć. Właściwie jeśli przypadkiem wyjdzie to na jaw, to wyjdzie na strasznego frajera. Dobra, czekajcie, bo...
A może... Dlaczego nie naprawisz jednego z tych aut?
O Boże, faktycznie, ty jesteś geniuszem.
Nożyczki.
Przez ten cały czas, jak ja mogłem na to nie wpaść?
Okej. Daj sobie siana, dobra?
Opony sparciały, a akumulator wysiadł.
<laughs> Skończyłeś?
Wolę nawet nie myśleć o tym, co jest w silniku. Jeszcze tylko wojsko produkuje nowe akumulatory.
Cholera jasna.
Cisną.
Szlak, mamy towarzystwo.
Będziecie strzelać, czy będziecie czekać aż... A oni tu biegną! Oni tu biegną! Dobra, po prostu będziemy ich lać. Ja mam rurkę jeszcze. Troszkę powinniśmy... O nie, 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 jest grzybiarz. Dwóch grzybiarzy. Będzie ciężko, jeśli tylko podejdą, a podejdą. Trzeba uciekać, trzeba uciekać, trzeba uciekać, trzeba uciekać.
No, przeładuj. No, dobra. Trochę mu przewaliliśmy. Może... Nie. Lipa. A to dlatego, że skończyła mi się rurka. Ale dobra, ja czekałem, bo ja myślałem, że oni po prostu przybiegną i zaczną nas tropić, a oni po prostu wparowali prosto na nas. Dlatego przeładujmy broń. Dostał chyba jeden grzybiarz od razu. Drugi zabity. Trzeci zabity. Przeładuj broń. Dobra, tym razem... Nie, jest jeszcze jeden. Jeszcze jeden. Padnij! The fuck? Come on! Już było tak blisko. O, myślałem, że on nie żyje. No dobra, przeładuj, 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 przeładuj. No już, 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 come on. Uciekaj, uciekaj, uciekaj na bok, uciekaj na bok, uciekaj na bok, uciekaj na bok. Uciekaj, uciekaj daleko, uciekaj, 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 uciekaj. Oni się tutaj zajmą dobrze. No znowu muszę uciec. A jakbym wlazł na przykład na samochód albo na coś. No come on, nie da się w ogóle tym celować. Ja go dobiję, ja go dobiję, ja go dobiję. Dobrze. Wypakowałem się z amunicji. Po nim. Tu sobie podmienimy rurkę na nową.
Dobra. Trzeba jeszcze raz zrobić barykady.
Czy ja w ogóle coś trafiłem tym gnatem? Jak mi się ciężko tym strzela, to się w pale nie mieści po prostu.
Troszkę przeoczenia potrafią się zemścić. Wiesz, co to oznacza? Trzeba będzie zabrać zapasy z magazynu i taszczyć je do wschodniego ogrodzenia.
Okej, jeszcze zaczął gadać do siebie.
Drugi.
Co wy tam marudzicie?
Bill?
Joel, tędy.
Zaraz, daj mi pozbierać rzeczy. Na pewno tu coś jest, co mi się przyda. Dużo cegieł. W ogóle tak się zastanawiałem ostatnio, bo w momencie, kiedy chcemy rzucać cegłą, podświetlają się często głowy przeciwników. Tak się zastanawiam, no do czegoś to na pewno służy, prawda? Być może da się ich ogłuszyć najzwyczajniej w świecie, używając tego typu przedmiotów. Nie, no to są same cegły, nie ma nic przydatnego, chyba że... Nie, to też jest cegła, która wygląda jak wielki klocek Lego, by the way. Dobra, to po prostu spieprzamy stąd. Z amunicją stoimy bardzo słabo, ale liczę na to, że...
Ale żeś sobie metę wybrał.
Mutanty przynajmniej są przewidywalne.
O właśnie. Że jakieś suppliesy gdzieś tutaj zaraz będą.
Bardziej boi się niezarażonych.
To ty powinieneś wiedzieć najlepiej.
O co mu chodzi?
Nieważne. Jesteś pewien, że brama ich zatrzyma?
Zamknąłem ją, oni nie mają klucza.
<laughs> Chyba nie o to mu chodziło. Okej, czyli Bill twierdzi, że ten teren jest czysty. W sensie, że...
Gdzie teraz?
Jesteśmy na miejscu, w piwnicy.
Ja się zastanawiałem, co to jest, oto upgrade'y. Może w ogóle jest już czas, żeby zacząć upgrade'ować naszą broń. Co wy na to?
Dobra, tędy.
Uff.
No to jesteśmy. Niczego nie dotykajcie. A ty zamknij drzwi. Bierzmy graty.
Co? Też chcę broń.
Nie ma mowy.
Joel, ja potrafię o siebie zadbać.
Nie. Ty zostajesz tutaj.
Daj jej broń, człowieku.
Pewnie. Zostanę i dam się zabić. Świetnie.
Chyba można powiedzieć, że to twoja najchujowsza fucha w życiu.
Coś w tym jest.
Nie wiem, jak Tess zgodziła się na taką samobójczą akcję.
To był jej pomysł.
Naprawdę? To w takim razie nie jest tak mądra, jak myślałem. Pieprzyć to. Serio, odprowadź dziewczynę tam, gdzie ją znalazłeś.
Nie mogę jej tam zabrać.
To niech sama sobie znajdzie drogę do domu. Pozwól, że coś ci opowiem. Jakiś czas temu ja też się o kogoś troszczyłem. To był mój partner. To znaczy musiałem się nim opiekować. A w tym świecie to prowadzi tylko do jednej rzeczy. Prosto do śmierci. I wiesz, co zrobiłem? Zmądrzałem, kurwa. Bo zrozumiałem, że muszę być sam.
Wiesz, Bill, że to nie takie proste, ale...
Gówno, prawda. Jest dokładnie tak jak... Hej! Co powiedziałem, kiedy tu weszliśmy? Co mówiłem?
Ja tylko poprawiam tę kupę śmieci.
Zostaw, jak leżało. Ja pierdolę. Będziesz się z nią bawił w niańkę, to zobaczysz, że w końcu źle na tym wyjdziesz, stary.
Bill, odpuść. Czy możemy już ruszać?
Proszę bardzo.
Dostaliśmy broń, patrzcie.
Teraz możemy ruszać.
Fajnie, strzelba. Na pewno się przyda. <clears throat> Tylko zanim gdzieś pójdziemy, ja sobie...
Dobra, zanim pójdziemy dalej, chciałbym wam coś pokazać.
Co?
Pochwal się.
Nowa zabaweczka w nowym pudełku.
O czym mówisz? Bomby! Widziałem takie w multi.
Oto. Gwoździobomba. Trzeba z nimi ostrożnie. Eksplozja rozerwie na strzępy każdego, kto podejdzie za blisko.
Ta, widziałem już twoje wynalazki.
Fajne, nie?
Czejcie. Gdy przeciwnik się do nich zbliży, skutecznie chronić oraz atakować, bla, bla, bla. No, rzucę się jak wszystkim innym.
Mamy strzelby i bomby. Co mamy z nimi zrobić?
Co kilka tygodni przez miasto przejeżdża wojskowa ciężarówka. Pewnie szukają zapasów. Zdziwicie się, ile rzeczy przegapiają. Tak czy owak. Parę miesięcy temu zaatakowała ich chmara zarażonych. Obsiedli im tę ciężarówkę. Wbiła się w budynek szkoły. Wciąż tam jest i ma sprawny akumulator.
Zgarniemy akumulator i wsadzimy go do innego auta.
Nice!
Bingo! Chciałem go wyjąć, ale se odpuściłem, bo kręci się tam za dużo zarażonych. Ale jebać to. Joel potrzebuje fury.
Robactwo!
A jak nie zadziała?
Nie sądzę. Te ciężarówki są jak czołgi. Wciąż tam stoi.
To się nawet może udać.
Dobra, oni się nagadali, a ja chcę jeszcze posprawdzać, co się kryje tutaj w tym garażu. O, a na pewno się coś kryje. Na pewno dużo rzeczy się kryje. No, znaleźliśmy narzędzia poziomu pierwszego, czyli rzeczy, których bardzo potrzebowaliśmy, żeby cokolwiek upgrade'ować. A tu jest... Tak. Tam była możliwość upgrade'owania, stół do upgrade'owania. <clears throat> Nożyczek mamy masę. Serio. Powinno być ci głupio teraz. Podnieś jeszcze wodę. Właściwie to podobno alkohol. Mówicie, że to jest, co zresztą ma faktycznie więcej sensu niż woda.
Miejsce.
Okej. Kabury na broń. Byśmy mogli trzymać dwa pistolety ręczne, ale tego chyba nie chcemy. Ja bym na przykład... Właściwie to ja nie wiem, co ja chcę, co chcę upgrade'ować. A, zobaczcie, te rzeczy były do upgrade'owania na zerowym poziomie narzędzi. Także trochę spieprzyłem, że mogłem to zrobić wcześniej. Kabura na drugi pistolet, kabura na drugą długą broń. I to jest fajny pomysł. I to sobie zrobimy. Mam 75 zębatek i pierwszy poziom narzędzi. Robimy.
Zrobione. Dobrze, poziom narzędzi został na pierwszym poziomie, tylko spadły nam zębatki. I w tym
Będzie mi służyć.
momencie mogę mieć, jak widzicie, dwie bronie długie, czyli na przykład łuk i strzelbę. I to mi się wydaje, że mi się bardzo przyda w naszej wyprawie, ponieważ łuk warto mieć, bo jest cichy i odzyskuje się amunicję, jeśli podejdzie się do zabitego przeciwnika. A strzelbę warto mieć, bo ją teraz dostałem, tak? I pewnie jest całkiem niezła. Rurka nam się chyba troszkę... Nie, rurkę mamy nową, świeżutką, faktycznie. Czyli nie ma tu dla nas nic więcej ciekawego. Chyba że to, nie, to też nie. Lecimy na górę z Billem. Tu nic nie ma. Tu jeszcze moglibyśmy chyba na górę wejść, co? Bo to jest ciekawa lokacja. To jest kościółek jakiś, nie? Ale nie, tu są drzwi zamknięte, tu nie pójdziemy. Tak, to jest kościółek.
Wow.
Ładnie tu.
Jeśli chcesz coś wyznać, to jesteśmy w idealnym miejscu.
Trochę przypomina mi to którąś
Dobra, zbierajcie się.
z lokacji w Dead Island.
Dobra, niczego nie dotykam, tylko...
A tu i tak nic nie ma, więc... O nie, są tablety i alkohol, który mam już na maksa, ale mogę chyba sobie zrobić w tym momencie apteczkę. Nie, mam 3 apteczki. Dobra, pieprzyć, idziemy dalej.
Eli, chodź.
Serio, cmentarz.
Patrzcie, jest szkoła.
Okej.
Gotowi?
Przekonamy się.
Dobra, słuchajcie, zanim pójdziemy na cmentarz, ja chyba bym skończył ten odcinek, bo to wygląda jak lokacja, w której będzie się dużo działo. A jeśli się będzie dużo działo, to troszkę czasu nam na to zejdzie. Ja znowu nie chcę, żeby się rozjeżdżał ten pieprzony dźwięk. Dobra, także co, na dzisiaj to wszystko.
Hej, wcale nie musisz na to patrzeć.
Widziałam gorsze rzeczy.
Nie wątpię. Także na dzisiaj to wszystko. Dziękuję wam bardzo za uwagę.
Ruszajmy.
Trzymajcie się ciepło i do zobaczenia już niedługo. Cześć.